No dzień dobry. Słuchajcie. To, co się dzieje u nas tutaj ostatnio, to jest w ogóle jakiś dramat. Chodzi mi o pogodę, pewnie wszędzie tak jest, ale są straszliwe upały u nas, pewnie jak w, każdym, w każdym miejscu chyba kraju w tej chwili. I są straszliwe ulewy, które niestety nie są fajne, to znaczy dobrze, że pada, ale szkoda, że nie pada tak jak powinno, czyli wiecie, po trochę co jakiś czas, tylko po prostu nie pada przez miesiąc, po czym walnie taką straszliwą ulewą i, i ta woda po prostu nie wsiąka, bo ziemia jest przesuszona, to wszystko spływa, robią się kałuże, które później właśnie gdzieś uciekają, w ogóle nie, nie idą w głąb ziemi i tak dalej i jest dramat. I ym, niestety widać to między innymi po drzewach, bo drzewa po prostu schną. A wiecie, drzewa mają głęboko korzenie, więc to jest znak, że tam tej wody im brakuje, także no jest słabo. W każdym razie, no cóż, niestety myślę, że musimy, musimy być gotowi na to, że będzie coraz gorzej, no ale to nie chcę wchodzić w ten temat, bo jedni w to wierzą, inni nie, nie chcę tam poruszać tej kwestii. Słuchajcie, dzisiaj zajmiemy się w końcu grabem. Chciałam to zrobić na początku sierpnia, ale oczywiście wiele rzeczy sprawiło, że nie byłam w stanie. Po pierwsze, było naprawdę tak gorąco, że się nic nie dało robić w ogrodzie, a ja musiałam ten grab cały najpierw wyczyścić. I tak jeszcze nie wyczyściłam do końca, bo jeszcze został mi tam fragment, nie wiem, może z trzech czterech metrów, ale tam jest strasznie zarośnięte i naprawdę dojście do tego grabu tam to jest dramat. A co ciekawe, on tam fajnie rośnie, więc to jest w ogóle też, to też jest inny temat. I a propos tego, że kiedyś dostałam jakiś komentarz, że grab wam się nie przyjął, to powiem wam szczerze, nie, nie, kompletnie nie wiem dlaczego. Albo nie miał w ogóle wody, tak jak w jednym miejscu mamy takie graby, które kiepsko urosły, ale ja w ogóle o nie nie dbałam, w ogóle. Po prostu wsadziłam je, bo mi zostało parę sadzonek i one sobie tam rosły i mają jakieś takie pojedyncze listki, natomiast no nie dbam o nie, bo one nie są mi za bardzo potrzebne, przyznam szczerze, więc wsadziłam je tak, żeby po prostu rosły i jak urosną, to urosną, jak nie, to nie. Natomiast te graby, które wsadziłam w tym miejscu, gdzie chcemy mieć żywopłot, to zaraz Wam pokażę. Jest miejsce, gdzie rosną średnio i jest miejsce, gdzie rosną bardzo dobrze. Średnio, bo mają za mało wody, ale to zaraz, zaraz Wam wszystko tutaj pokażę. Natomiast jeżeli chodzi o przyjmowanie się grabu, to jeżeli dbacie o sadzonki, to to jest aż dziwne, że mogą Wam się nie przyjąć, dlatego że my mamy wsadzony ten grab właściwie w żwirze, bo jesteśmy przy samej drodze tutaj takiej żwirowej, która jest ubita i jak sadziliśmy ten grab, możecie zobaczyć to w poprzednich odcinkach na temat grabu, to wykopywaliśmy po prostu wielkie jakieś tam cegły, resztki z budowy jakiejś i tak dalej i żwir i naprawdę w to wsadzaliśmy niektóre sadzonki i słuchajcie, one się przyjęły i naprawdę rosną całkiem nieźle, więc, więc nie wiem, co by się musiało stać, żeby te sadzonki się nie przyjęły. W każdym razie to jest nasz um, drugi rok, tak? Drugie cięcie. Drugi raz będę cięła ten grab. Myśmy go sadzili nie w tym roku, tylko w poprzednim roku wiosną i wcześniej jesienią, czyli tak jakby mm, Półtorej roku i rok temu, tak? Coś takiego. Pierwszy raz cięłam go w zeszłym roku w czerwcu, w tym roku chciałam ciąć go w czerwcu, ale czas mi niestety na to nie pozwolił i w tym roku tnę go teraz właśnie, czyli pod koniec sierpnia, ponieważ dzisiaj mamy dwudziesty piąty sierpień, więc hmm, późno. Lepiej ciąć troszeczkę wcześniej, no ale tak jak mówię, nie miałam wyjścia. Pokażę Wam, jak on teraz w, w, w tej chwili, jak on wygląda. No więc tak, to jest grab, który wsadziliśmy przed naszym domem i on rośnie tutaj najładniej. Zobaczcie, jak się pięknie rozrósł. Teraz oczywiście to wszystko, co wystaje, będę ścinała. I teraz przy okazji pokażę Wam, jak to wygląda dalej. To jest wszystko wsadzone w tym samym praktycznie momencie. Tak jak mówiłam, jedne były posadzone jesienią, później drugie wiosną, więc właściwie tam niewielka różnica czasu pomiędzy nimi była. I teraz zobaczcie, jaka tu jest różnica. Do tego momentu, gdzie nie ma drzew, fajnie wszystko rośnie. I teraz tu, zobaczcie, co tu się dzieje. Tu są brzozy. Brzozy ciągną bardzo dużo wody i ten grab rośnie, ale rośnie bardzo, bardzo powoli. Jest maleńki i jest w ogóle nie, nie rozkrzewia się od dołu. I teraz zobaczcie, kończą się brzozy i znowu zaczyna rosnąć bardzo ładnie. Tu jest, kurde, masakra, ja tutaj dopiero kosiłam, a to znowu wszystko zarosło. I zobaczcie, tu już znowu fajnie się rozrasta. Także jeżeli sadzicie graby w miejscu, gdzie są jakieś inne drzewa, szczególnie brzozy, to możecie spodziewać się tego, że jeżeli nie będziecie podlewać, a ja nie podlewam w ogóle tego grabu, podlewałam go tylko na samym początku kilka razy, no to będzie taki efekt, czyli <laughs> jednak będzie miał tej wody za mało i po prostu będzie rósł wolniej. Natomiast jak on się już porządnie ukorzeni, czyli myślę za jakieś dwa trzy lata, tak jak sugerowaliście mi też w komentarzach, to mam nadzieję, że zacznie rosnąć nam tutaj lepiej. My tych brzus nie chcemy wycinać, bo no bo po co? Drzewa są fajne, nie ma sensu wycinać drzew, jeżeli nam nie przeszkadzają. Także czekamy, co z tym grabem będzie się działo. W ogóle pokażę Wam jeszcze przy okazji, przy okazji naszą glicynię. Zobaczcie, jak się fajnie rozrosła. Tu proszę bardzo. Ona była posadzona tak jak chyba grab na jesień, ten pierwszy, czyli półtorej roku temu. Zobaczcie, jak ona już jest wielka. Tu jest jedna i tu jest druga. Także już musimy szukać pergoli. Już nawet znalazłam, już wiem mniej więcej, co będziemy tutaj stawiać. Chcieliśmy postawić metalową, ale stwierdziliśmy, że jednak postawimy taką grubą drewnianą. Ok, zabieram się teraz za to cięcie. No i słuchajcie, to nie jest tak naprawdę nic skomplikowanego. Normalnie będę to robiła nożycami albo mamy taką piłę elektryczną do cięcia takich rzeczy. Tylko że on jest jeszcze za mały i jak zarośnie nam tutaj tą siatkę, to wtedy już będziemy mogli sobie od góry ciąć, tak że nie, nie będę miała ryzyka, że coś tam utnę, w sensie, że zahaczę na przykład o ten drut i tak dalej, więc na razie sobie to zrobię po prostu sekatorem. I teraz tak, ja obcinam go też na bokach, żeby on mi się tak nie rozrastał mocno w tą stronę, ale wszystkie te pędy, które są takie mocno wystające, po prostu ciacham.
Dzięki czemu ten grab po prostu od dołu nam się fajnie rozkrzewia. No i przy okazji, jeżeli chcecie, żeby on był taki bardziej formalny, chociaż ja nie do końca chcę, żeby on taki był, czyli żeby był, wiecie, super równy, no to, to sobie po prostu możecie go formować jak tam chcecie. On się mocno skróci, ale tym się w ogóle nie przejmujcie, bo właśnie o to chodzi, żeby on zaczął puszczać więcej liści od dołu, żeby ten, żeby ten żywopłot był gęsty, tak? Bo jeżeli nie będziecie tego robić, ja na początku bardzo, bardzo nie chciałam tego robić i było mi bardzo smutno, jak obcięłam go za pierwszym razem, bo zrobił się po prostu maleńki, chociaż on i tak był mały, bo wiadomo, że na początku jest mały. Natomiast teraz w ogóle, w ogóle nie jest mi tego szkoda, <laughs> ponieważ, ponieważ widzę, jaka jest różnica, bo on w zeszłym roku na dole nie miał w ogóle liści, był naprawdę po prostu cieniutki, puściutki taki, a w tym roku po prostu ładnie, pięknie się zagęścił, dzięki czemu wiem, że teraz mogę już sobie pozwolić na to, żeby go ciąć, bo po prostu daje to fantastyczny efekt i świetnie się rozkrzewia. Także słuchajcie, nie bójcie się ciąć grabów, bo, bo to jednak ma sens. Jak zresztą cięcie wielu innych, słuchajcie, roślin. Dobra, ucięłam na razie ten jeden bok. Tutaj możecie zobaczyć różnicę. Nie wiem, czy widać to w sumie dobrze na, na ekranie. W każdym razie tu wycięłam wszystkie takie wystające pędy i te, które idą tutaj w bok. I teraz oczywiście będę zabierała się za cięcie reszty. Jeszcze Wam tylko pokażę problem z tym, że jest sucho. Jeszcze, słuchajcie, parę tygodni temu te graby były wszystkie zieloniutkie. Teraz co prawda padało i się trochę zrobiło lepiej, ale o, zobaczcie na, na przykład na jeden tutaj grab, który zaczął po prostu nam żółknąć. Ten. Także ewidentnie ma za mało wody, bo on po prostu wysycha. Także zaczęłam to podlewać. Widzę, że tutaj górne liście są zielone, więc mam nadzieję, że wszystko z nim będzie w porządku. To jeszcze nie jest pora na to, żeby graby robiły się żółte, co zresztą widać po tych innych sadzoneczkach. Także tutaj ewidentnie też brakowało mu wody. Także wiecie, mówcie co chcie, chcecie, ale moim zdaniem no nie jest dobrze, jeżeli chodzi o suszę. Ok, słuchajcie, obcięłam. Pokażę Wam, jak to teraz wygląda. Obcięłam go prawie całego, jeszcze mi został taki fragmencik. Jak widzicie, te wszystkie takie wystające pędy po prostu ścięłam i wyrównałam. Tak samo zrobiłam z drugiej strony, natomiast tutaj w tym miejscu jeszcze na samym, na samym końcu, nie na samym końcu, tak na środku mniej więcej, gdzie są te brzozy, gdzie jest taki malutki ten grabik, ja go też obcięłam, słuchajcie, tylko że obcinałam tylko czubeczki dosłownie. O, tutaj możecie zerknąć sobie. Tylko takie, wiecie, po prostu samą górę, no bo on jest, no zobaczcie, jak on wygląda. Tutaj nie ma co za bardzo wyrównywać. Natomiast żeby on mimo wszystko szedł dalej od dołu, to trochę trzeba go ściąć. No i dalej już jest lepiej, bo dalej już on się mm, fajnie rozrasta, podobnie jak tam z przodu. Także jednak przez te brzozy, tak jak mówiłam wcześniej, No nie wyglądał on tak fajnie, jakbym chciała, ale myślę, że to jest kwestia czasu. Tutaj, jak widzicie, w ogóle tam jest jakaś masakra po prostu, bo tam jest wszystko pozarastane. Ja tylko wokół tego grabu czyszczę. Też pokażę Wam na samym końcu, jak to tam wygląda. O, tutaj już jest obcięty. Tutaj jeszcze mi został do obcięcia. Możecie zobaczyć różnicę. Tu jest obcięty, a ten nie jest obcięty. Chociaż tutaj więcej jest chyba tych pokrzyw <laughs> niż grabu. O, tutaj ostatnio czyściłam. Zobaczcie, jak on tutaj ładnie rósł i słuchajcie, on był cały zarośnięty. Był zarośnięty, zaraz Wam pokażę jak. Zobaczcie, jak on fajnie rośnie tutaj. O, tak. Tu w tym miejscu, jeszcze widać gdzieniegdzie, jest też grab. <laughs> I muszę jeszcze ten fragment wyczyścić, ale to bardzo, bardzo dużo czasu zajmuje, więc robię to tylko takimi fragmentami. Natomiast teraz jeszcze zostanie mi obcięcie tego i później ten, ten kawałeczek, no i będzie z głowy. Jeszcze teraz na sam koniec, jak już zetniecie grab, to warto jest go podlać. U nas dzisiaj podobno ma padać, więc poczekam. Jeżeli nie będzie padało, to jutro podleję go tak solidnie. Natomiast po pocięciu każdej rośliny warto jest ją podlać, żeby miała trochę więcej energii po tym, jak ją ścinaliśmy. Przynajmniej tak słyszałam. Także jest taki plan, że jeżeli nie spadnie deszcz, to będę podlewała. No i tyle, słuchajcie, tyle na temat grabu. Będę go dalej Wam pokazywała oczywiście. To jest jego drugi sezon. Po drugim sezonie już naprawdę fajnie się porozrastał, więc myślę, że w przyszłym roku będzie już w ogóle, w ogóle dużo większy. Oczywiście zanim będzie taki duży, jak chcemy, czyli na około dwa metry, no to jeszcze musimy poczekać kilka ładnych lat, ale to nie szkodzi, bo nam się nigdzie nie spieszy. No i tak, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że zobaczymy się już w przyszłym tygodniu, ponieważ w przyszłym tygodniu nasz synek idzie już do przedszkola, więc będę miała trochę więcej czasu. Teraz jest niestety dzień coraz krótszy, więc będę musiała trochę nadrobić z samego rana chyba, wtedy kiedy teoretycznie mam pracę, więc muszę to sobie jeszcze poukładać jakoś sensownie. Najwyżej po prostu popołudniami będę pracowała, a, a rano jak Kuba będzie w przedszkolu, będę mogła sobie tutaj chociaż godzinkę dziennie mm, porobić, bo naprawdę mam strasznie dużo pracy, bo przez ostatnie właściwie praktycznie dwa miesiące ogród jest bardzo zaniedbany, bo po prostu niestety, ale ten rok jest dla mnie bardzo trudny, jeżeli chodzi o pracę w ogrodzie, ze względu na to, że wróciłam do mojego rekonstruowania strojów. Natomiast jeszcze, słuchajcie, na koniec Wam pokażę. Zobaczcie, jak nam pięknie urosły w tym roku pomidory i ogórki. Mieliśmy naprawdę fantastyczne zbiory w tym roku ogórków i one, słuchajcie, nadal plonują. Wsadzałam je standardowo w maju i przez cały sezon mieliśmy ogórki. Udało nam się zrobić ponad pięćdziesiąt słoików kiszonych ogórków i do tego na bieżąco jedliśmy też świeże ogórki i to tylko właściwie z tej jednej szklarni. Zrobiłam też sobie takie doświadczonko, żeby porównać i wsadziłam ogórki też w gruncie, dokładnie tą samą odmianę, to były ogór, ogórki korniszony bodajże. No i powiem Wam, że najlepszą decyzją w tym sezonie było to, że wsadziłam Ogórki gruntowe do szklarni, bo one po prostu oszalały i mieliśmy naprawdę ogromną ilość zbiorów. To samo tyczy się pomidorów. W tym roku pomidory niestety mieliśmy kupne, bo jak widzieliście na poprzednich filmach moje sadzonki szlag trafił przez niestety podłoże, które miałam. Jechały jakieś panie, więc musiałam przerwać nagrywanie, bo ja się zawsze stresuję, jak mnie ktoś ogląda. Natomiast pomidory, słuchajcie, te, które mi jakoś tam się w miarę utrzymały beznadziejnie, ale wsadziłam je do, te, te jakieś tam pozostałości z tych sadzoneczek, które Wam pokazywałam też w którymś filmie, wsadziłam je do gruntu i słuchajcie, one naprawdę fajnie mi odbiły i mielibyśmy sporo pomidorów, gdyby nie to, że przylazła do nas zaraza. Więc niestety, ale pomidory w gruncie e, poszły na kompost. Tam zerwałam oczywiście te, które mogłam, jak, bo z dnia na dzień po prostu jak się zaczęły te mocne ulewy, e, byłam sobie w piątek na ogrodzie, oglądałam, wszystko było pięknie, ładnie, całą noc i całą sobotę lało, w niedzielę wchodzę na ogród, a tam po prostu pomidory już są do wyrzucenia. Także niestety tak działa zaraza. Na całe szczęście nie wlazła nam do szklarni i też dzięki temu, tak myślę, że dzięki temu, że postanowiłam w tym roku profilaktycznie robić sobie od czasu do czasu oprysk z czosnku, który zrobiłam w zeszłym roku, żeby uratować nasze pomidory. I myślę, że to bardzo pomogło. Jak wiedziałam, że ma spaść deszcz, to znaczy był taki moment, że już zaczęło padać. Kiedy to padało? W piątek, tak. To ja w piątek już wzięłam sobie ten oprysk i tak sobie myślę, a profilaktycznie sobie spryskam te pomidory. No i słuchajcie, ani jeden pomidor nie jest na szczęście zarażony. Wszystkie nadal pięknie rosną. Niestety te, które były w gruncie, poszły na kompost, ale to nie szkodzi, bo mamy bardzo dużo pomidorów w tym roku ze szklarni. Już przerobiłam sobie część na pasatę pomidorową, więc w tym roku mam nadzieję, że zimą będziemy mieli swoje pomidory w słoikach. My jemy bardzo dużo pomidorów takich przetworzonych, ponieważ ja robię jakieś tam zupy, sosy z tego i tak dalej, więc bardzo się cieszę, że będziemy mieli swoje. Udało nam się w tym roku ze zbiorami całkiem nieźle. Mieliśmy też dużo fasolki szparagowej, ale bardzo kiepsko rosną nam rośliny kapustne, co, to znaczy tak, kapusta i mm, jarmuż rosną spoko, natomiast kalafior i brokuł to jest w ogóle tragedia, kompletnie nie chcą u nas rosnąć i nie wiem dlaczego. Jeżeli macie jakieś rady, to chętnie posłucham, bo wszystko rośnie w kompoście, wszystko rośnie fajnie i por jest jakiś taki malutki jeszcze też w tym roku, też nie wiem dlaczego. Natomiast jeżeli chodzi o brokuły i kalafior, to jest dramat, w ogóle nie ma szans, żeby one urosły u nas, więc nie wiem, w przyszłym roku będę oczywiście próbowała dalej, ale w pierwszym sezonie co prawda zjadła mi je sarna, no ale w tym sezonie już miałam nadzieję, że urosną, a niestety e, po prostu tak jakby od razu zaczęły wybijać w kwiaty. Także jak macie jakieś rady, jak uprawiać brokuł i kalafior, to chętnie posłucham. No dobra, uciekam, słuchajcie, skończyć ten grab i lecę do naszego malca. Do zobaczyska, mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu zobaczymy się z kolejnym filmem. Pa, pa.